W zamyśle jego organizatorów Europejskie Forum Regionalnego Sportu miało być platformą do rozmów na temat prosportowych działań w wydaniu mniejszych miast i miejscowości. Miało być i było. Czwartkowe wydarzenie przyciągnęło do Areny Legionowo ponad 1000 działaczy, trenerów i samorządowców z różnych regionów kraju.
My jako Fundacja na Rzecz Rozwoju Polskiego Sportu działamy na poziomie lokalnym, współpracujemy z wieloma klubami właśnie regionalnymi, małymi, w mniejszych miejscowościach i dostrzegamy, że tak naprawdę nie ma dla nich platformy do dyskusji. W Polsce odbywają się różne wydarzenia, kongresy sportowe, ale tam mówimy o sporcie zawodowym, o topowych ligach, topowych klubach, ale nie ma przestrzeni dla małych klubów, samorządu, a my tutaj chcemy połączyć tak naprawdę trzy światy. Świat klubów sportowych, biznes, lokalnego biznesu i samorządu.
Arena Legionowo, jak wiemy, na przestrzeni lat gościła wielu znakomitych sportowców, wiele fantastycznych wydarzeń, ale tego typu wydarzenie, jakie jest dzisiejsze Forum Regionalnego Sportu, no to jest taka nowinka i oczywiście bardzo chętnie się zaangażowaliśmy we współorganizację tego wydarzenia. Myślę, że ono wniesie mnóstwo korzyści, jeżeli chodzi o współpracę samorząd, kluby sportowe, czy też rozwój regionalnego sportu na terenie Legionowa, na terenie powiatu legionowskiego. Mnóstwo znakomitych gości, mnóstwo bardzo ciekawych mówców. Myślę, że każdy, kto tutaj przyszedł i dzisiaj spędzi z nami czas, wyniesie coś pozytywnego.
Służyły do tego ciekawe wykłady oraz prezentacje prowadzone zarówno w głównej części hali, jak i w jej sali konferencyjnej. Przez cały dzień odbywały się też debaty z udziałem kilkudziesięciu ekspertów, a także animatorów lokalnego sportu. Co ważne, miasto gospodarz forum nie musiało mieć i nie miało wobec nich żadnych kompleksów.
My ze sportem jesteśmy związani właściwie od początku, bowiem nasza nazwa pochodzi od Legionów Józefa Piłsudskiego i zrodziła się na Wołyniu, tam stał front I wojny światowej, dokładnie w tym samym miejscu, gdzie Warszawska Legia. I od początku samorządu stawiamy na sport, stawiamy na drużyny. Mamy w tej chwili zespół w piłce ręcznej w Ekstraklasie, mamy kobiecą drużynę w pierwszej lidze <clears throat> i ta hala, możecie mi wierzyć lub nie, ale zapraszam na każdy mecz, naprawdę drży w posadach na każdym meczu i tutaj przeżywamy olbrzymie emocje sportowe.
My jako samorząd województwa mazowieckiego wspieramy bardzo mocno sport różnymi programami na różne inwestycje w każdych gminach. To widać, jeżdżąc po Mazowszu. Szanowni Państwo, ja się bardzo cieszę, że dzisiejsze wydarzenie odbywa się właśnie w Legionowie.
Jest, można powiedzieć, panie prezydencie, dla nas, mieszkańców Legionowa, taka stolica naszego sportu.
Nie jest tajemnicą, że największą przeszkodą w jego rozwoju były i są pieniądze. Dlatego właśnie jeden z głównych wątków forum dotyczył lepszej współpracy klubów oraz lokalnego biznesu, takiej, z której obie strony czerpałyby wymierne korzyści.
Oczywiście podstawowe problemy to te dotyczące finansowania, ale to są też problemy z profesjonalizacją tak naprawdę klubów, bo one potrafią sobie awansować sportowo na wyższy poziom, ale już organizacyjnie się zbudować mają problem, więc to są takie, myślę, dwa główne aspekty.
W hali będą trwały debaty, natomiast panele dyskusyjne w sali konferencyjnej. Sala konferencyjna, przejście znajduje się pod schodami, a na scenie pierwsza fraza, mówiąc kolokwialnie. Ale zanim jeszcze zapowiem poszczególne debaty, to zachęcam do...
Dużo potrzeba edukacji zarówno po stronie klubów sportowych, które muszą nauczyć się tworzyć oferty dla lokalnego biznesu, ale też tak naprawdę ten lokalny biznes musi nauczyć się korzystać z tego narzędzia promocji, jakim są kluby sportowe.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Nazywam się Bogdan Zadorny, jestem dziennikarzem sportowym Telewizji Polskiej i zapraszam bardzo serdecznie na pierwszą debatę. Myślę, że niezwykle ważną, będziemy mówić, dlaczego warto inwestować.
Jak dobrze by klub w swoim mniemaniu nie funkcjonował, ja myślę, że zawsze jest przestrzeń do tego, żeby poprawiać, udoskonalać, zwiększać wydajność, jeżeli chodzi o działania, o funkcjonowanie klubów, czy też samorządów, bo i my samorządowcy, my ludzie, którzy jesteśmy związani ze sportem i działamy na rzecz tych klubów, ludzi, którzy chcą uprawiać sport, cały czas się, myślę, uczymy, cały czas ta wymiana doświadczeń z innych gmin, z innych wzorców jest bardzo wartościowa i na pewno przyniesie wymierne korzyści, jeżeli chodzi już o ten produkt finalny, czyli funkcjonowanie klubu, czyli organizowanie imprezy sportowej, czyli wykorzystanie optymalne obiektów sportowych.
Od lat inwestuje zarówno w promocję poprzez sport, jak i w obiekty. Takim jednym ze sztandarowych obiektów jest Arena Toruń, jedyna hala ze stałą bieżnią lekkoatletyczną. To jest nasza przewaga konkurencyjna na poziomie krajowym. Byliśmy gospodarzem halowych Mistrzostw Europy w 2021 roku. Będziemy gospodarzem jako województwo halowych Mistrzostw Świata w 2026 roku pod nazwą Kujawy Pomorze 2026. Jestem dumny z tego faktu, że to właśnie samorząd województwa
Niezależnie od kwestii sponsoringu, dużą popularnością cieszyły się panele eksperckie, w trakcie których mówiono o edukacji sportowej dzieci i młodzieży, czy też wyzwaniach i barierach związanych z aktywnością osób z niepełnosprawnościami. W opinii większości specjalistów jest tu jeszcze wiele do zrobienia.
Mieliśmy troszeczkę zastój, jeżeli chodzi o pandemię, było sporo obaw, pojawiały się raporty, które gdzieś tam z niepokojem pokazywały tendencję, że może gdzieś tam do tego sportu być ciężko wracać, ale ja dostrzegam jakby zupełnie odwrotną tendencję.
Przekaz, że Kujawy Pomorze, Bydgoszcz, Toruń, w Bydgoszczy wielkie, fajne imprezy na stadionie Zawiszy, Memoriału Julii Szczepińskiej, kilkanaście imprez rangi Mistrzostw Świata, Mistrzostw Europy. W 2019 roku pierwszy historyczny tytuł drużynowego Mistrza Europy w lekkiej atletyce, gdzie Marcin Lewandowski uniósł w górę ten złoty puchar.
Młodzież się garnie do uprawiania sportu, kluby sportowe przeżywają drugą młodość, bo bardzo dużo dzieci chce jednak uprawiać ten sport, przeróżne dyscypliny sportu i my, samorządowcy, powinniśmy robić wszystko, co w naszej mocy, żeby tą możliwość dawać.
To są rzeczy, które przekładają się na zainteresowanie regionem, na zainteresowanie turystyki sportowej, turystyki aktywnej.
Liczymy przede wszystkim na wywołanie dyskusji wokół właśnie tego sportu lokalnego, regionalnego.
Peterborough, czyli wyjątkowa dyscyplina sportu, słuchajcie, najszybciej rozwijający się sport rakietowy na świecie.
Oczywiście my taką jedną konferencją nie zbawimy świata, ale zwrócimy uwagę, chociażby obecność tutaj polityków, samorządowców, ale też mediów, które na co dzień o tym lokalnym, regionalnym sporcie nie mówią tak dużo.
Tak, tak, a skoro Leonardo DiCaprio, Bill Gates czy siostry Williams złapały bakcyla, no to chyba rekomendacji lepszej być nie może, więc zachęcam do tego, żeby po czasie wyjść
Organizatorzy przygotowanego z rozmachem Europejskiego Forum Regionalnego Sportu mają nadzieję, że z czasem zmieni się to na lepsze, także za sprawą poparcia wpływowych instytucjonalnych mecenasów. Honorowy patronat nad Europejskim Forum Regionalnego Sportu objęli bowiem Ministerstwo Sportu i Turystyki, Marszałek Województwa Mazowieckiego, Starosta Legionowski, Prezydent Miasta Legionowo, a także Związek Miast Polskich.